Marszałkowska pokazała nam dzisiaj, dziennikarzom, nagrania z pamiętnych już przepychanek. Czy poza odebraniem diet, które już się wydarzyło, jakieś kolejne kroki w tej sprawie zamierzają Państwo podjąć?
Nie widzę żadnych innych kroków na horyzoncie. Oczekujemy w tej chwili na odwołania państwa posłów. Potraktujemy je bardzo poważnie. Jeżeli będzie trzeba, będą kolejne rozmowy z każdym z nich. Słyszymy, że wielu z nich zgłasza, że te rzeczy, które było widać na filmie, powodowane były różnymi rzeczami. Ktoś ma chore biodro, ktoś się potknął, ktoś zupełnie przypadkowo wpadł na strażnika, złapał go za rękę i, i za tę rękę szarpał. No różne przypadki chodzą po ludziach, natomiast jeżeli zapoznamy się z tym, jakie jest wytłumaczenie tych rzeczy z perspektywy osób, które brały udział, bo strażników relacje znamy, wtedy Prezydium Sejmu będzie nie hurtowo, ale, że tak powiem, jedno po drugim te odwołania rozpatrywać. Ludzie mają prawo się wypowiedzieć, przedstawić swoją wersję, a my zdecydujemy, co w tej sprawie dalej. Na razie z rozmów ze strażnikami nie wynika, żeby byli, jakby żeby chcieli, żeby Kancelaria Sejmu składała w tej sprawie wnioski do prokuratury, nie dlatego, że tam nie ma materiału, bo ono oczywiście jest. To była ewidentna napaść na funkcjonariuszy publicznych. Natomiast mówią, słuchajcie, dla nas jest najważniejsze, że mamy poczucie, że Sejm stanął za nami, że Prezydium Sejmu stanęło za nami, że wszyscy dostali sygnał, że takie rzeczy nie mogą mieć miejsca, a chodzenie przez najbliższe dwa czy trzy lata, już powiem to zupełnie wprost, po prokuraturach, po komisjach immunitetowych, bo trzeba by było uchylać immunitety i tak dalej, to nie jest dzisiaj chyba nikomu z tych strażników po prostu potrzebne, a jeżeli tak zdecydują, to my to uszanujemy, bo nie będziemy ich do niczego zmuszać.
Czy prokuratura nie powinna z urzędu wszcząć śledztwa w tej sprawie?
A to już niech prokuratura decyduje. Ja mam to szczęście, że jestem marszałkiem Sejmu, a nie prokuratorem. Były takie czasy jeszcze niedawno w Polsce, kiedy wszyscy decydowali o wszystkim, a teraz są takie, że każdy decyduje w swoim obszarze, więc niech prokuratora robi, co uważa za stosowne. Ja swoje stanowisko w tej sprawie jako marszałek Sejmu przekazałem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.